Stary alternator na złom.
Ta, no stoi dęba.
No nie ma tego, w ogóle się nie opłaca remontować, jak nowy kosztuje niedużo, to już.
No ten jest zatarty, co?
A pasowało wszystko, Gonzo?
No.
No wszystkie, no zaraz dolejemy płynu.
Wszystkie śrubki?
I akumulator trzeba naładować.
No akumulator się ładuje, nie?
A co, płyn ubył płyn?
Zapomnieliście, że to nie...
Tutaj mamy zdjęty już dzwon. I co, luźny? Czy nie luźny?
Tak jest, no.
Patrzyłeś czy nie patrzyłeś?
To jedno tam jest, no.
Ale ten, mokro jest, było, nie?
No.
Olej się la.
Dobra, Kuba, weź jedź to opłucz, kurwa.
Także dobrze. Czy to lałeś czymś, ropą jakąś?
No było lane, bo żeśmy przecież to było całe uwalone.
A, myłaś, no właśnie mówię to.
Nie widzisz, że kurde się świeci!
Żeby to wciskać na to?
Miedziany?
No smar miedziany w sprayu.
No ja dwa filce tylko mam takie, nie? Nie mam więcej.
A patrzyłeś wszędzie? W organizerach tam?
No byłem tam. No byłem tam, no.
Bo mi się wydawało, że tego powinno być więcej. A tu na ścianie?
No nie wiem, no bo to mój stary, nie?
No.
Stary wchodzi z luzem. Widzisz? A nowy już tak nie wchodzi, nie? Nowy już ładnie, nie?
No tak, to trzeba dać, jest bardzo ważne. To grosze kosztuje, a bardzo ważne, żeby do łożyska nie szedł brud.
To dwa takie mamy. I później tam te mniejsze tam były, nie?
No jeszcze ja zobaczę, czy gdzieś, ale ja gdzieś widziałem, ale są mniejsze są, tak?
Mniejsze są, no.
No to trzeba zamówić, napisać na to.
Chyba że w busie może jeszcze gdzieś masz. Trzeba gdzieś zobaczyć, nie?
Trzeba zobaczyć, trzeba zamówić, jak nie ten.
Jeszcze wiem, że był taki czarny organizer Glimer, tylko nie wiem, czy ty go chyba kiedyś przełożyłeś, nie?
To on jest tam na starym, na magazynie części tam jest.
Trzeba będzie tam zobaczyć. Dobra, a jakiś smar mamy taki, żeby na to wciskać, czy na to?
Przed chwilą Rosja odkręcił obudowę od uszczelniacza. Tak to wygląda standardowo. Te dwie śruby zawsze są luźne przy tych obudowach. Później my je wkręcamy na klej wszystkie, żeby to się nie luzowało. Co, wyczyścimy wszystko, założymy nowy uszczelniacz i będziemy to skręcać. Miski nie będę odkręcał. Zawsze odkręcałem miskę, żeby tą uszczelkę wymienić, ale tu mi się fajnie odkleiło, że uszczelka jest w całości, tylko posmaruję pastą uszczelniającą i przykręcę to bez odkręcania miski. Silikon na rogach jest tutaj czerwony, ale to już zauważyłem, że w każdym silniku tak jest, że dają ten silikon po prostu w miejscu, gdzie jest łączenie obudowy z blokiem, żeby tą szczelinę uszczelnić najprawdopodobniej, bo z przodu tak samo będzie, tylko po rogach jest i to tak jest po prostu w każdych miskach, które były oryginalnie montowane. Przy odkręceniu tak to właśnie wygląda.
Tu mi został zestaw uszczelek z Raptora, także weźmiemy tutaj uszczelniacz przedni. Nie przedni, tylko tylny. No i mam założony uszczelniacz. Zrobiłem to trochę inaczej jak zawsze, bo zawsze odkręcaliśmy miskę i wymieniałem uszczelkę pod miskę. W tym przypadku tak nie zrobiłem. Dałem tylko tutaj masę uszczelniającą na tą starą uszczelkę z dwóch stron, bo udało mi się ją tutaj poderwać do góry. Ale w sumie nie mam nic do stracenia, bo jeżeli się okaże, że tu będzie mi przepuszczało, to miskę odkręcamy już na ciągniku. Nie trzeba tutaj będzie tego rozpułabiać, ani ściągać tej pokrywy, bo miskę możemy odkręcić po prostu na ciągniku, a może będzie dobrze. Ale mówię, robię tak pierwszy raz, bo zawsze była demontowana miska, uszczelka pod miskę. Zrobiłem to tak, poszedłem na łatwiznę, zobaczymy, co z tego będzie. Co się stało, Rosja?
Ziemniaki wylatowały.
A dorobiłeś?
Wpadały, leciały se później dołem taśmy i tam wpadały i stawała taśma, nie?
Kuba wysypuje ze skrzyń. Tak wyglądają ziemniaki w przechowalni. Weź ode mnie. Czekaj. Przyniosłem wtryskiwacze, żeby spróbować na próbniku, jak wyglądają, bo to są oryginalne. Do dziesiątki, do czterdziestki. I tłumik drgań przyniosłem. Oryginalny, nie? Bo tu widzę, że już poskręcałeś wszystko, tak?
No tak.
Tłumik można montować.
No.
No i bardzo dobrze. Ja porozbieram te wałki dzisiaj i te wtryski zobaczę.
A nie?
O!
Widzisz, jak ciepło.
Co tam cię, Gonzo, było słychać cały dzień mnie nie było? Czy w sumie pół dnia mnie nie było?
Co? Umyli ciągniki, poustawialiśmy.
Tak?
No, skrzynki nawoziliśmy i sortowanie.
A koło trójkołowca?
No, koło umyte tylko zostało.
Tam widziałeś, chyba tam jest spawane i pęknięte, tak mi się wydaje.
No i te pierwsze tylko, no, dlatego zostawiony, a felga pospawana.
No i elegancko.
Przyszlifować będzie
Woda płynie?
Gdzie?
Rurami?
A nie wiem, Michał nie ten. Nie włączył.
Dobra, to sobie spróbuję.
Bo ja tu dojebałem losem w piecu.
Rosja porozbierał tutaj te sekcje, pościągał, jak mnie nie było. To wszystko jest już wstępnie wyczyszczone. Zaraz pozbieramy o-ringi, powymieniamy i będzie można składać.
No, oringi to twarde.
To chyba było rozbierane, myślisz, czy jeszcze nie?
Nie wiem, ale oringi twarde jak. No, nie?
Jeszcze jednego.
Zrobimy to, nie pierwszy rozdzielacz. No i tak wygląda tłumik oryginalny. Nie montujemy już gonzo tych zamienników, bo mieliśmy zamiennik u Sebastiana założony. Tamten oryginalny wytrzymał 14 tysięcy godzin, a Sebastiana zamiennik wytrzymał tam jest jakieś 2,5 tysiąca. Może 3, tak myślę, że może 3. Dokładnie nie spisaliśmy, jaki był przebieg. To jest oryginał.
To teraz trzeba zapisać, nie?
No teraz już, teraz jak nagrywamy, to wszystko wiadomo, bo ja sobie sprawdzę w filmie. No tak.
No po prostu na tłumiku zapisać, ile ma to godzin miał traktor, nie? Ale teraz się nie napisze, bo nie wiadomo, ile ma, nie?
14 ma tysięcy, nie wiem, 14 500 czy... No i elegancko można go założyć. Mam tutaj oryginalne wtryskiwacze. Jeden jest do 7210, a drugi jest do 7240 Pro. I tak, no to czyli te zamontuję tutaj, ale tak jeszcze sobie je sprawdzę, bo to są oryginalne. I cena też jest bardzo dobra i te wtryskiwacze będą dostępne też u mnie na sklepie. W sumie będą dostępne do każdego modelu ciągnika. Cumminsa jeżeli chodzi, a jeżeli o inne, to na zamówienie ewentualnie. Teraz chcę to porównać, jak to wygląda, jak to jest wykonane. I w zestawie jest podkładka, numer, wszystko jest tak jak na tych wtryskach, które były na pierwszy montaż. Zaraz spróbujemy podłączyć przewód, zobaczymy, jak on pyli. Ten będzie na 205, a tamten jest na 260 ustawiony. Zaraz będziemy wiedzieli. Muszę sobie kupić jakiś lepszy miernik, bo ten mój próbnik to jest taki... Miał być dobry, ale nie jest dobry. No, elegancko. Jest, 205. I odgłos też jest fajny. I odgłos też jest fajny. No, jeszcze by się przydało rozkręcić i zobaczyć, jaka końcówka jest. Tak z ciekawości. Bo te wtryski praktycznie będą w takiej cenie, że nie będzie się opłacało dawać do regeneracji wtryskiwaczy, bo kupić końcówkę To raz, zapłacić za robotę, to dwa. Nieraz trzeba wymienić nakrętkę, no i wiadomo, sprężyna. Sprężyna jest nowa przede wszystkim, czyli nie jest zmęczona, bo ja zawsze mam problem z tym, że jak zamontuję nawet końcówkę nową, a zostawię sprężynę, to sprężyna później lubi pęknąć. A tu mamy wszystko nowe, wiadomo, stożek jest nowy. Zaraz go rozkręcimy, zobaczymy, jaka jest końcówka zamontowana. Bo to jest właśnie od tego mniejszego, od 7210. I tak to wygląda. DLLA 150 P115. To czyli końcówka się zgadza. I jest Boscha. Także wszystko w porządku. Tylko jeszcze potestować je na ciągniku. Ale wydaje mi się, że będzie ok. Ja tutaj mam też końcówki, tylko z tym, czy to były właśnie takie. I tutaj też się wszystko zgadza. 260. Ten próbnik mam taki, że on już mi przepuszcza. Ale praca ładna. To jest od 7240 Pro. Końcówka. I teraz zabieram się za rozebranie tych wałków, ponieważ potrzebuję te przekładki. Znaczy przekładki? Nie, to tarcza zamykająca, tak to można nazwać, bo ona jest ostatnia. I zaraz tutaj jest zabezpieczenie Seger. Także muszę je wyciągnąć, bo będę potrzebował tutaj do tych wałków. Tu widać są szersze. I zamieniam tamte, daję cieńsze i dokładam dwie tarczki. A te dam do splanowania później, bo też tak robiłem wcześniej, że planowałem. Ale teraz, żeby po prostu nie przeciągać tej naprawy, to zrobię to w ten sposób, że użyję stąd, a te wałki tak i tak porozbieram, bo te wałki pójdą po prostu na mój sklep internetowy na części. Będzie to wszystko rozebrane i będzie to wszystko wycenione. Będzie można kupić sobie każdą część osobno, jak coś komuś będzie brakowało. I mam okazję użyć moje największe imadło, jakie mam. To jest imadło 250, szczęki 250. Kupiłem je niedawno i ma bardzo duży zakres, z tym, że nie miałem gdzie zamontować. Zamontowałem tutaj na rogu, ale z tym, że plan jest taki, że ta wiertarka stąd wylatuje, żeby tutaj w ogóle nie było takiej obróbki, żeby nie było jakichś tam opiłków, bo to jest uciążliwe. Robimy skrzynię, a tu jakieś tam wióry czy coś nieraz mogą z wiertarki po prostu się tutaj dostać. Trzeba trochę tutaj to będzie sobie wszystko poprzerabiać. Teraz mogę sobie to tutaj zamontować.
O tak. Delikatnie zaciskam, wiadomo, żeby koła nie uszkodzić. Teraz sobie to będę mógł ściągaczem pracować elegancko, bo to też jest fajne imadło, mocne, tylko że trochę za mało, ale jest bardzo mocne. Ale te znowu jest dużo tańsze, przede wszystkim od tamtego. I teraz tutaj zakładam ściągacz i ściągam sobie to koło, później tamto. Gonzo!
No.
Jak załadujesz, to jest list przewozowy do kuriera i tam, gdzie mamy odkamieniacze, jest ta taka paleta z zaczepem, z tym, tam jest napisane Schall Miller, ta szyna zaczepowa do Magnuma dla klienta i ją tu przywieziesz, położysz, żeby kurier zabrał, nie?
No, szyna, no. Naklei.
Bo nie będziemy ją rozpakowywać, tylko ten, bo ona jest zapakowana, wiesz o czym mówię, nie?
No tak, no szyna.
Czy paleciakiem, czy wózkiem, czy ten, nie?
Zaraz.
Ale najpierw załaduj, bo to na spokojnie, bo on przyjedzie pewnie w poniedziałek, bo dzisiaj nie da rady, wiesz jak to przed świętami jest, nie? A to jest paleta, to palety zawsze zabierają trochę później. No.
Dobra, dobra.
A wczoraj przyjechały do nas tutaj koła, też dla klienta. Miał problem właśnie z felgami. Tu miał problem, że mu to się tutaj wszystko luzowało. I poprosił, żeby takie koła załatwić i udało mi się takie koła załatwić. To są felgi 42. Takie o. Oryginalne od Magnuma, stan idealny. I opony jeszcze też w miarę. To jak patrzę, to opony w miarę są jeszcze. Jemu głównie zależało właśnie na felgach. I to jest taki rozmiar. Także wczoraj przyjechały i to jest cały komplet razem z... To jeszcze jest takie mocowanie bezpośrednio na półoś zaciskane. Bo kupił od handlarza koła jakieś pokombinowane i mu się... W sumie jedna felga się rozchodzi, bo tam coś pokombinowali. I ja nie miałem możliwości kupienia tylko jednej, tylko kupiłem dwa. I myślę, że będzie zadowolony, bo te felgi są naprawdę bardzo fajne. W dobrym stanie. Oryginały. Do tego jest to całe mocowanie. I przy okazji, jak jechał samochód, to też wziąłem sobie wydech, bo w Raptorze mam tu pęknięte. Chodzi mi głównie o te kolanko, a że to było w komplecie, to wziąłem to w komplecie, ale wydech jest widać naprawdę dobry. Bardzo dobry jest, w ogóle nie przepalony. Zdrowy, oryginał. Także warto było też to wziąć. Ale chłopaki tutaj rozebrali trójkołowca, umyli tą felgę i tak tutaj się przyglądałem. Ktoś tu spawał i tu jest pęknięte. I być może tu nam schodziło powietrze, a my tutaj na rantach uszczelnialiśmy, cudowaliśmy. A to wszystko trzeba będzie wyczyścić, jeszcze raz złożyć i powinno być dobrze. A jak to wygląda od tamtej strony? Jest tu spawane.
Jest spawane. Może tu puszczało? Zobaczymy, jak to będzie. A tak wygląda oponka. Chłopaki ładują chłodnie. Sortujemy dalej. Ja dzisiaj wyjeżdżam i mnie nie będzie. Tak to wygląda. Robota idzie jak co dzień. A na warsztacie wczoraj rozebrałem te wałki, zaraz pokażę. No i wałki mi się wczoraj udało rozebrać. Tak to wygląda. Powiem, że stan tej skrzyni idealny. Zabieraki, wszystko super. Tak to wygląda. Kosze tutaj, tarczki osobno, tarczki też są jeszcze w miarę dobre, tłoki. Łożyska to sobie później wszystko porozkładam. Zabezpieczę, żeby nie zardzewiało, niech sobie leży. To po prostu i czeka. A wałki mam tutaj. Też wszystko jest w stanie dobrym. Znaczy w sumie bardzo dobrym. Dobra, i zabieram się teraz za te wałki, które będę musiał zmodernizować. Rozbieram teraz. Zacznę sobie może od tego. I mam pościągane koła. Tutaj widzimy ten zabierak, jest tutaj fajnie wszystko. Rozpiąłem już ten kosz sprzęgła, wyjąłem tą tarczę zamykającą. To jest ta tarcza, grubsza. Tak jak patrzę na tarczki, to są praktycznie jak nowe. Jeszcze jest brązowy kolor, nie jest czarny, bo nieraz jak już taka tarczka jest przegrzana, albo był zły olej, albo był niezmieniany na czas, to te tarczki są po prostu czarne, takie kruche się robią. A tu są wszystkie fajne. Ja to rozebrałem tylko po to, żeby dołożyć tu jeszcze dwie tarczki i dwie przekładki i zamiast tej szerokiej założę tą wąską, która występuje w tych seriach właśnie większych. I to tylko się różni tym, ta skrzynia biegów w tych większych ciągnikach różni. Jeżeli chodzi o serię tą większą, 7250, 7240, różni się tylko tym, że jest na sprzęgłach po dwie tarczki więcej. Ja to przerabiam, bo jak się okaże, że dodamy trochę koni, a na pewno tak zrobimy, żeby się sytuacja nie powtórzyła, tak jak 7210 wykopki spalił nam te sprzęgło podczas transportu pod górę, bo tam jest dużo więcej teraz mocy. I tak naprawdę koła zębate, wszystko tutaj jest to samo co w tych większych, różni się tylko ten wałek. Ten jest taki sam, a ten wałek się tylko różni tym, że wyjście na WOM, tu jest większa średnica w tym miejscu.
To jest wyjście na napęd WOM i wyjście na napęd pomp. Tu. I ten wałek też jest tutaj z grubszym wpustem. I w przypadku, gdy zwiększymy sobie w takiej dziesiątce bardzo mocno moc i będziemy pracowali z bardzo obciążonym WOMem, na przykład z jakimś mulcherem, czy z broną wirową, czy z czymś, co po prostu zabiera dużo mocy na WOMie, to nam to się może ukręcić. Dlatego musimy o tym pamiętać, że jak sobie kręcimy moc, to lepiej tego WOMu tak nie obciążać. I w 7250, jakbyśmy zamontowali ten wałek z taką cienką końcówką, to normalnie możemy skrzynię obciążać pełną mocą, z tym, że musimy tylko uważać na WOM. Na przykład jak ciągnik mamy tylko do ciężkiej roboty i z WOMem nie pracuje, to normalnie możemy sobie taki wałek zamontować. Gdybyśmy mieli problem z dostaniem właśnie z tą grubszą końcówką, bo takie wałki są, ja kiedyś kupowałem nowy taki wałek, to około 15 tysięcy kosztował do 50. Także to są potężne pieniądze, jeżeli chodzi o remont. Ale jak mówię, jak używamy ciągnik tylko do pola, nie używamy z WOMem mocno obciążonym, bo jak sobie tam używamy lekko obciążony WOM, to możemy sobie zamontować normalnie taki wałek, wymieniamy tylko to i dalej skrzynia nam chodzi jak powinna, bo tutaj z tej strony wszystko jest to samo. Tylko jest ta różnica, nie wiem czemu tą zmianę zrobili, chyba celowo, żeby tych ciągników nie kręcić tak mocno. I tak to wygląda. I to sobie rozebrałem, sobie założę te przekładki, to złożę i w sumie zaraz idę się szykować. Na dzisiaj mi starczy tej roboty. Za dużo nie zrobiłem, ale to tak jest, że przed świętami, w grudniu tak zawsze przed świętami i w sumie aż dopiero po nowym roku tak naprawdę się za robotę weźmiemy konkretnie, bo teraz wiadomo, jakieś tam sprawy do załatwienia, to coś, to coś i tak to się wszystko odkłada.
Zobacz, co przyniosłam.
Ania przyniosła nam znowu, pokaż, pochwal się.
Gonzo już się cieszył tam na podwórku.
Tak? Elegancko, pierniczki, kurczę, ekstra, ja już sobie biorę pierwszy.
Próbuj. Powiem ci proces pieczenia.
No, nagrałaś?
Ciężko. No.
Ja mam pełną buzię.
Nagrałam.
No to musisz dać, żeby to pokazać.
Ale to najpierw muszę zobaczyć, co tam z tego wyciąć.
To ja wytnę.
Bo się nawyklinałam tam na tych pierniczkach.
Dobra.
No, ale co? One takie malutkie są, mają wzorki, ale z 50 sztuk tu jest.
Ekstra. No to będzie dobrze podzielne, dla wszystkich wystarczy, po kilka sztuk.
Miały być lukrowane, ale już nie wiem, nie starczyło cierpliwości. No.
No to ekstra.
No.
Dziękujemy bardzo.
Położę tu.
Połóż tam na stole.
Tu ci położę.
Znaczy to mi, no ja dla chłopaków, nie?
No ale to wiesz, zanim oni tu przyjdą, zanim się ten...
Trzeba im powiedzieć.
Żeby Gonzo wszystkiego nie zjadł, nie?
Nie no, Gonzo taki nie jest, on się z wszystkimi dzieli.
Nie no, ostatnio jak chodził to jak Mikołaj. A ja mam taki fartuszek, mogłam mu przynieść Mikołajowi. No.
No.
Dziękujemy bardzo mocno.
Idę też spróbować. Dzisiaj mamy piątek, a co za tym idzie? Dzisiaj pieczemy. I pieczemy pierniczki. Z uwagi na okres świąteczny stwierdziłam, że to będzie najlepszy pomysł z możliwych. No i nie będę Was oszukiwać. Ciasto zrobiłam wcześniej razem z mamą, bo niestety, ale MasterChefa bym raczej nie zwojowała z moimi umiejętnościami, więc mama mi trochę pomogła. No i dzisiaj zabierzemy się już za resztę. Ogólnie rozwałkowałam już ciasto i powiem tak. Jest ono trochę popękane, no ale jak wiecie, pierniczki mają smakować, nie wyglądać. I mam nadzieję, że wszyscy będą o tym pamiętać. Mamy pierwszego pierniczka. Pierwszą blaszkę już mamy wstawioną i teraz lecimy dalej. Ogólnie z tego przepisu powinno wyjść chyba ponad 100 pierniczków. I na razie coś mało mi ich wyszło, patrząc na to, ile ciasta zostało, ale trust the process. Zobaczymy, co z tego będzie. No i co? No i ogólnie pierniczki jeszcze będą lukrowane, bo Ignacy i Karol powiedzieli mi, że takie są lepsze. Ja uważam osobiście, że te z lukrem są trochę za twarde, więc zrobimy pół na pół mniej więcej. I tutaj z pomocą w ogóle przyszedł Kuba, bo na ostatnią chwilę kupił mi dzisiaj rano pisaki, takie jakby z lukrem, bo oczywiście za późno się obudziłam i ich nie kupiłam. <laughs> Także co? Podziękowania dla Kuby. No i lecimy dalej. Ja już ogólnie przetestowałam pierwszego pierniczka i jest mega. Są fajne, mięciutkie. No i co? Udało się. Mamy to. No jeszcze tylko zostało lukrowanie. Ale niestety zdolności plastycznych też nie mam. Także będzie ciężko. Ale co? Ale spróbujemy. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam, bo użyłam foremek z Pepco, jak pięknie wyglądają te pierniczki teraz. Coś pięknego po prostu. Dobra, ja już jestem na końcowym etapie pieczenia. Zostało mi tylko tyle ciasta. Pierniczków wyszło bardzo dużo. No i co? Pokażę Wam już efekt końcowy, jak wszystkie będą zrobione. Oficjalnie skończyliśmy pierniczki. Zostało nam tylko posprzątać, no i wyjąć ostatnią blaszkę z piekarnika i idziemy je rozdać.
Gonzo!
Tak?
Chodź zobacz, co tutaj jest!
O, Ania znowu się postarała. Pierniczki widzę jakieś chyba.
Skosztuj, zobacz, czy to mi smakowało.
O. Ja!
Uuu.
To szef pierwszy, a żeby nas nie otruli, tak?
Prawda, oczywiście, że
Wiesz, uczeń.
Dziękuję ci.
A mówiła ile sztuk jest, żeby podzielić?
50.
50?
Tylko się obawiała, żebyś ty wszystkiego nie zjadł.
To dawaj, podamy po jednym.
A Rosji nie ma, to nie ma czego się obawiać. Nie, czekaj, trzeba policzyć znowu ludzi.
No.
Dziękujemy, Ania, serdecznie.
Także przejdź się, poczęstuj wszystkich.
No idę już, idę.
Wybierz wszystkim po jednym.
No bierz. Nie no, ile jest osób?
To jest dla nas.